Cześć, jestem Norbert Kulski i prowadzę teraz Akademię Power BI w TTMS-ie. Za tymi drzwiami mamy czterech praktykantów, którzy teraz starają się zdobyć wiedzę na temat najlepszego na rynku narzędzia, jakim jest Power BI. Power BI jest narzędziem, które pozwala na budowanie interaktywnych raportów, które pozwolą użytkownikom biznesowym na pełne zrozumienie danych, które posiadają w firmie, a dzięki temu będą mogli podejmować decyzje oparte o dane, a nie o przeświadczenia czy emocje. Zobaczmy, co już po 5 dniach potrafią nasi praktykanci. Jak sam widzisz, to są naprawdę już bardzo fajnie wyglądające raporty, zapewniające interaktywność, bardzo przyjemną pracę na danych. W dzisiejszym świecie firmy toną w ilości danych, które produkują czy pozyskują na zewnątrz, a sprawna ich analiza pozwoli na zwiększanie wyników. Jeśli nie wykorzystujemy danych, one są dla nas tylko kosztem, a tak naprawdę jest szereg firm, które tylko na podstawie analizy danych, które posiadają, stworzyły swoje imperia.